Dzisiaj przygotowałam dla Was test jednej z najbardziej rozpoznawalnych marek w Ameryce, w świecie sportowym, wypoczynkowym. Jest to ALO. To firma, która powstała w 2007 roku w Los Angeles i od początku miała jeden cel – połączyć wygodę ubrań sportowych z modowym charakterem. Tak, aby można było je nosić nie tylko na macie do jogi, ale też na co dzień jako stylowe elementy garderoby. ALO mocno promuje się jako marka premium, kojarzona z luksusowym stylem życia i zdrowym, aktywnym podejściem do codzienności. Dlatego nie bez powodu zobaczycie ich ubrania na największych gwiazdach. Markę promują i noszą osoby takie jak Kim Kardashian, Kendall i Kylie Jenner, Hailey Bieber, Taylor Swift czy Gigi Hadid. To właśnie celebryci i influencerzy sprawili, że ALO stało się synonimem nie tylko sportu, ale też prestiżu. Sądząc po tym, kto ją nosi na co dzień, kto ją promuje, możemy przypuszczać, że ceny będą wysokie. Ale czy jakość temu dorówna? Taką ideą ALO jest połączenie mody, ruchu i mindfulness. Marka podkreśla, że tworzy ubrania, które mają inspirować do zdrowego stylu życia, ale jednocześnie bardzo mocno bazuje na tym, że są to produkty modne, które świetnie wyglądają w social mediach. No tego nie mogę im zarzucić. Naprawdę ich produkty na tych wszystkich zdjęciach, kampaniach wyglądają przepięknie. Ich kolorystyka uważam, że też jest naprawdę przepiękna. No i teraz pytanie, jak wygląda to od środka? Przechodząc przez sklep od razu widać piękne ekspozycje, minimalistyczne wnętrza i oczywiście wysokie ceny. Na pewno zauważycie, że większość metek opiewa na kwoty zdecydowanie powyżej średniej rynkowej. No i co z jakością tych ubrań? No właśnie, tu zaczynają się lekkie schody. Sprawdzając składy ubrań ALO, od razu rzuca się w oczy, że w zdecydowanej większości bazują one na materiałach sztucznych, takich jak poliester, nylon czy elastan. Naturalnych tkanin praktycznie tutaj nie znajdziecie. A sprawdzałam różne modele ubrań, nie tylko te typowo sportowe leginsy i topy, które w większości przypadków są ze sztucznych materiałów. Sprawdzałam też inne rzeczy typu bluzki, sweterki, spodenki i tego typu. Może to więc oznaczać, że nie płacimy za jakość materiału, a przede wszystkim za markę, design i marketing, który budowany jest wokół gwiazd i influencerów. Promowanie jakiejś marki przez tak znane i rozpoznawalne osoby, szczególnie w świecie tym internetowym, to nie są tanie rzeczy, więc serio jest to bardzo, bardzo ciekawe. Znajdziemy tutaj modele ubrań kaszmirowych czy bawełnianych, natomiast ceny są ogromnie wygórowane, a uwierzcie, że mam w swojej szafie kaszmirowe rzeczy, wiem, jak mogą one wyglądać i wiem, jakie mogą być w odczuciu. Tak tutaj mam wrażenie, że te sweterki no naprawdę słabiutko. Zobaczcie tylko, jak wygląda ich Instagram, jak wygląda ich strona.
no to chce się kupić. I sama, kiedy patrzyłam na te ubrania online, to bardzo chciałam czegoś spróbować i wydawało mi się, że są to bardzo wysokiej jakości ubrania. Natomiast po mojej wizycie w sklepie stacjonarnym troszeczkę zmieniłam zdanie, bo patrzę na te ubrania, czuję je, widzę, jak są powykańczane i oprócz tego, że uważam, że kroje naprawdę są przemyślane i dobrze dobrane, tak jakość pozostawia wiele do życzenia. Podsumowując ten początek, marka ALO to zdecydowanie styl życia, prestiż i social mediowa estetyka. Ceny są naprawdę wysokie, w składach królują sztuczne włókna, natomiast sprawdźmy, jak będą one leżeć na moim ciele, jak będę się w nich czuć i wtedy stwierdzimy, czy są warte zakupu.
Sztuczny skład, mega drogie. Set wygląda ładnie i to, co muszę powiedzieć, to że nawet nie robi się camel toe, a jest tutaj szew na środku, więc ogólnie to leży spoko, ale nie kupiłabym tych leginsów, bo są za krótkie dla mnie, zdecydowanie. Ale muszę powiedzieć, że kolor mi się bardzo podoba. W staniku też się czuję spoko, cyce wyglądają ładnie, całkiem dobrze ustabilizowane, ale moim zdaniem totalnie nie warte tych pieniędzy, przynajmniej ten zestaw, zobaczymy, co będzie dalej. Estetycznie spoko, jeżeli ktoś ma dużo siana, to okej.
Uważam, że mały wybór. Wszystko jednolite, biało i czarne.
Okej, jestem w drugim zestawie i ogólnie wygląda z zewnątrz dobrze, ale cena na przykład tego topu to jest $180. Jest w 100% z kaszmiru, ale absolutnie nie wygląda i mam nowy kaszmirowy sweterek w szafie. Jeżeli chcecie zobaczyć jaki, to zapraszam na najnowszy odcinek z moimi nowościami w szafie. I tamten jest tak miły w odczuciu, a tutaj mam wrażenie, że po prostu po 3 razach on by się cały rozciągnął. Takie jest moje odczucie. Wygląda bardzo ładnie, bardzo estetycznie, ale on kosztuje prawie 1000 złotych. Mega dużo, mega dużo. Dresy, krój pozostawia mi osobiście wiele do życzenia. Także to jest rozmiar S. Moja mama uważa, że dresy są ładne, ale ja tak nie uważam. Są okropne. Takie jakbym ubrała dresy w gimnazjum. Materiał 65-35. No ogólnie cienkie i naprawdę słabe jakościowo. Bardzo słabe, a drogie, gdyż kosztują $128. Tragedia. Ogólnie nie kupiłabym jak na razie nic z tej marki. Idę się przebierać dalej. Pierwsza rzecz, która mi się podoba i czuję się w niej naprawdę bardzo dobrze. Mam rozmiar XS. Przymierzyłabym też S, gdybym chciała ją kupić, ponieważ nie chcę. Kosztuje $148, ale jest w 100% z bawełny, także spoko. To jest rzecz, która serio uważam, że jest bardzo ładna i chętnie bym ją przygarnęła, gdyby pewnie była <laughs> trochę tańsza. Zastanawiam się tylko, jakie ona ma zastosowanie, bo na pewno nie sportowe. Może tenis ewentualnie, ale ten materiał jest sweterkowy, więc jest dość taki ciepły.
Ale sukienka jest przepiękna. Naprawdę czuję się w niej bardzo dobrze. Jest ładnie wykonana, estetyczna, więc jest to pierwsza rzecz, którą mówię, że jest approved. Ej, to jest pierwszy zestaw, w którym czuję się bardzo dobrze. On ma też lepszy skład. W sensie pierwszy zestaw, który czuję, że jest właśnie taki przyjemny na maksa dla ciała, że zastanawiam się nad tymi <laughs> spodniami. One są w ogóle dobrej długości, a zwykle takie jogowe pancy są na mnie za krótkie. Tak te, nie dość, że są bardzo przyjemne, to są właśnie spoko długości. Czuję się w nich bardzo dobrze. Fajny mają stan, bo nie są ani za wysokie, ani za niskie. Camel toe się nie robi. Jedyne, co mi się nie podoba, to jest ten detal tutaj, że ten sznurek jest tak widoczny, ale kurde, jest mi w nich tak wygodnie i ładnie wyglądają bardzo z tyłu, przez to, że mają taki szew, to też fajnie podkreśla pośladki. No, naprawdę są ładne. Nie prześwitują. Jeżeli chodzi o ich cenę, to kosztują 118 dolarów. Crazy. Natomiast sweterek też mi się podoba pod kątem składu, bo on ma chyba alpakę, na pewno ma bawełnę w sobie i jest też bardzo przyjemny. W ogóle podoba mi się jego wykończenie, jest taki gładki, wygląda elegancko, krój spoko, w ogóle kroje tej marki są bardzo fajne, dopracowane, bardzo dobrze te rzeczy leżą. Jakość pozostawia wiele do życzenia. Gdyby te ciuchy były tańsze, to bym była w stanie jakby kupić tutaj trochę rzeczy, bo naprawdę mi się podobają niektóre. No ale za takie materiały nie sądzę, że jest to tego warte. Ładnie leży, bardzo ładnie, ale ile kosztuje? 188. Yo! To jest mega dużo. To jest <laughs> mega dużo! Plastikowy zamek za taką cenę? No. Nie, nie ma approved. Nie ma approved. Top, oprócz tego, że ma napis ALO i wygląda bardzo estetycznie, to jakościowo pozostawia wiele do życzenia ponownie. Ładny krój. Naprawdę muszę przyznać po przymierzeniu już tych wszystkich rzeczy, że kroje są bardzo, bardzo ładne. Natomiast te materiały z bliska, niestety, no niestety je jak dla mnie skreślają. To wygląda pięknie i cycki ładnie, tył ładnie, fajna długość. Ale wiecie, ile kosztuje? 58 dolarów, już wam to mówiłam na początku, więc czy jest tego warte? Nie. Natomiast leginsy to drama. <laughs> Dramacik. Ładny jest ten pasek, tak w zasadzie jedynie. No i dobra, i może też szwy po bokach, ale są dla mnie za krótkie i ten szew po środku. Kto jeszcze robi szew po środku na leginsach? Nie róbmy tego. Nie fajnie to wygląda. Natomiast tył bardzo ładnie w zasadzie. Ile one kosztują? 138 dolarów. Ludzie święci. Widać bardzo, że ta marka jest wypromowana po prostu przez celebrytki i że dlatego ludzie to kupują, bo na pewno nie za jakość. No na pewno nie. Krój, super. Mam bluzę w rozmiarze M. Bardzo ładnie ona wygląda. Nie wzięłabym mniejszej. Ja lubię się czuć tak comfy i naprawdę krój tej bluzy jest przepiękny. Jak na crewneck ona się świetnie układa i bardzo dobrze się w tym czuję. Bardzo dobrze się czuję w tym kolorze i dresy Ponownie uważam, że krój, no co to są za nogawki? Nie podoba mi się to, a mam je w rozmiarze S i one tak wyglądają, więc są dla mnie niestety na nie. Materiał jest przyjemny, ale zobaczcie, w środku on ma taki typowy polarek. To po prostu oznacza słabą jakość dresu. Tutaj mamy znowu 65-35 i w odczuciu naprawdę, uwierzcie mi, to nie, to w ogóle tutaj nie czuć tych cen, które są za te zestawy. Mam wrażenie, że na tych wszystkich zdjęciach kroje, kolory i estetyka tych ubrań to ratuje. Absolutnie nie są warte tych cen. Pięknie, pięknie się czuję, ale ja wiem, że to jest dwa prania, trzy prania i te rzeczy będą wyglądać po prostu jak tanie szmacisko, że tak powiem. Ceny. Wiecie co? Najpierw chciałabym sprawdzić ceny, zanim to omówię. 158 za kurtkę i 158 za spodnie. Szczerze, to jest dla mnie taki trochę znak zapytania, bo kurtka mi się bardzo podoba, jak wygląda, jak jest taka zasunięta. Ma cienki materiał i szczerze chętnie bym w niej biegała, ale nie wiem, czy ona się tak... A, ona ma jeszcze tutaj regulację. To fajne. To lubię bardzo w kurtkach. Zawsze tak wisi regulacja, jak jest tego typu. Podoba mi się. Szczerze, ta kurtka mi się podoba. Nie wiem, po co są tutaj takie wycięcia, takie dziury po bokach. Kurde, nie, no kurtka jest estetyczna, fajna, tylko musiałabym bardziej poczytać. Dodam wam informację na ekranie odnośnie jej materiału, czy ona ma jakieś funkcje, na przykład na deszcz, czy po prostu jest bardzo cienką kurtką, która spoko wygląda. Nie wiem. Z kurtką jestem taka pomiędzy, że byłabym może skłonna ją kupić. Uważam, że spoko. I jeszcze rozsuniemy ją. Po rozsunięciu też wygląda ładnie. Podoba mi się jej krój.
Uważam, że te wszystkie ubrania są tragiczne, uważam, że wyglądają bardzo tanio, uważam, że sklep też nie wygląda dobrze, ale my wyglądamy dobrze.
To jest w ogóle dla mnie taki zestaw, że jestem serio pod znakiem zapytania, bo te spodnie nie wiem, do czego one służą, ale podobają mi się, jak wyglądają. Tylko że są turbo drogie. Jestem, czekajcie, sprawdzę skład materiału, bo wydaje mi się, że jest sztuczny, ale one są takie mega cienkie, mega flowy i <laughs> wyglądają spoko. 83% nylon, 17% elastan. Jo! Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Nie wiem, dziwne te spodnie, ale coś w sobie mają. Podoba mi się ten materiał, jak on pracuje, że on jest taki flowy. Nie wiem, taki dziwny ten zestaw, ale coś w sobie ma. Słuchajcie, zacznę od spodenek, bo spodenki są moim zdaniem fajne, ze względu na to, że mają wbudowane w środku spodenki. Tylko szkoda, że nie zasłaniają mi tyłka. Kurde no. Nie, ja tak nie lubię, wiecie, jak ja uprawiam sport, to ja lubię być jednak tutaj cała ochroniona, zasłonięta. Spodenki są jeszcze takie do przejścia, że tak powiem. Materiał dość cienki. Te rzeczy wszystkie wyglądają pięknie, estetycznie. Na zdjęciu, tak, na zdjęciu. Uważam, że w ogóle bardzo ładnie, ja się bardzo dobrze czuję w tych rzeczach, że na mojej sylwetce naprawdę fajnie się to wszystko układa, ale kurde, to jest tak wypromowane. Ja rozumiem, dlaczego ten sklep zarabia, bo oni oszczędzają tak bardzo na jakości i produkcji, że mają mega dużą przebitę.
Dramatycznie.
Że tył, że jest zapinany. No właśnie, to jest pierwszy stanik, który się tak zapina. Aha, że tutaj ten szew. No, prawda. To jest w ogóle pierwszy stanik, który się zapina w ten sposób. Całkiem spoko mi trzyma ten biust, ale nie podoba mi się. Podobały mi się bardziej te inne topy. Tutaj jakoś tak się czuję jak takie jajeczko. Jakby mnie tutaj ograniczał. Ten biust tak zniekształca trochę. Oprócz tego, że tutaj wygląda ładnie, no okej. Właśnie, to też chcę powiedzieć, że w większości tych topów, szczególnie przy jaśniejszych kolorach to widać, że przebijają się w środku te wkładki, nie? Że to nie jest tak dopracowane, jak powinno. No kurczę. <laughs> H&M Sport zdecydowanie lepszy. <laughs> Szczerze, spódniczka jest piękna. Uważam, że te plisy są pięknie zrobione, mega estetycznie. Bardzo podoba mi się jej długość. Fajne spodenki pod spodem, troszkę za krótkie, ale jestem w stanie to wybaczyć. Piękny jest ten odcień granatu. Serio jest piękny, zgaszony, chłodny, super. Serio super. Bardzo chętnie bym w niej grała w tenisa. Ile kosztuje? 88. To jest rzecz, którą byłabym skłonna kupić, jako że rzeczy do tenisa, właśnie takie spódniczki, fajne. No naprawdę, przyznaję, podoba mi się. Podoba mi się. Top kosztuje 68. On jest, z tego co pamiętam, właśnie bawełniany. Też wygląda bardzo ładnie. Tylko jest za drogi, ale czuję się w nim super. Czuję się w nim super, wygodnie, komfortowo. Nie, to nie jest do końca sportowy top. Uważam, że to jest bardziej top do chodzenia ze względu na ten materiał, który no nie jest taki sportowy, żeby przepuszczał pot czy coś, tylko raczej grzał. Ale ten zestaw mi się podoba. Uważam, że jest approved. Natomiast jak przyjrzymy się z bliska, to też te szwy pozostawiają trochę do życzenia, no nie? Że gdzieś tam to nie jest tak idealnie powykańczane jak na półkę cenową, ale podoba mi się, bardzo mi się podoba ten zestaw. Podoba mi się. Spódniczka mogłaby pójść ze mną do domu. Pa! Dobra, słuchajcie, najpierw sprawdzę cenę, zanim się wypowiem. 128 za spodnie i 68 za górę. Bardzo pięknie to wygląda. Pięknie wygląda ten zestaw. Ogólnie mam wrażenie, że niektóre z tych rzeczy jakby były na mnie szyte i to, co muszę powiedzieć, to tak. Wszystkie rzeczy jasne, które przymierzyłam, żadne nie prześwitują. Żadne. Jedynie co, no to widać trochę, wiecie, jakieś takie pomięcia majtki, ale to jest normalne. Mają podwójne materiały i tutaj naprawdę plus. Wszystkie mają szew na środku, a nie robią camel toe. Very good, very good. Pięknie wyglądają te spodnie. Moja sylwetka w tych spodniach i w ogóle z tym stanikiem. Świetnie się czuję. Naprawdę czuję się świetnie. Super kolor, piękny, zgaszony, beżowy. Muszę powiedzieć, że estetyka, takie kolory tej marki są przepiękne. Moje piersi wyglądają świetnie w tym staniku. Podoba mi się też to marszczenie. Byłam ciekawa, jak ten stanik mi się spodoba, bo na wieszaku byłam taka o, a właśnie jest bardzo komfortowy. Z tyłu ma też regulację, co jest dużym plusem. Kurczę, chyba gdybym miała kupić sobie jeden zestaw dzisiaj, to to byłby ten zestaw. Ma odpowiednią długość spodni, co też się rzadko zdarza. Szwy to jest najsłabsza część tego zestawiku, że trochę je widać i no nie są takie idealne. Ale moja dupa, moje cycki Approved, approved, zajebiście, serio, super. Tutaj jest super, podoba mi się to. Kaszmirowy sweterek 268 dolarów i tutaj nie powala, nie powala. To jest ta sama sytuacja co z tamtym krótkim topem, on jest ultra cienki, w ogóle nie czuję, jakby to był kaszmir. Mam sweterki kaszmirowe i one są takie przyjemne, one są jak chmurka, a to nie jest jak chmurka, jest bardzo cienki, wygląda tanio i absolutnie z daleka nie powiedziałabym, że to jest kaszmirowy sweterek. Krój tutaj też mnie nie powala, więc ta rzecz, no nie. Let's go. <laughs> A więc ten long sleeve jest okropny. <laughs> Wygląda bardzo tanio. I wiecie, co wam powiem? Czuję bardzo duży komfort nagrywania tutaj, bo nikt mnie nie rozumie, a ja tak jadę po tych ubraniach, a tutaj są panie, które tu pracują. Ja tak, mega słabe, mega tanie. 78. 78 dolarów, a on jest sztuczny na bank. Dramat, dramat. Ostatni sweterek przed nami. Mam rozmiar L na sobie, 148 dolarów, 100% bawełna, totalnie zwykły basicowy sweterek. W życiu nie kupiłabym tutaj <laughs> tego sweterka za 148 dolarów, który ma, okej, przypiętą metkę ALO z tyłu. W odczuciu bardzo miły, bardzo przyjemny i tutaj czuć, że to jest naturalny materiał, ale jest mega cienki i mega słaby, mega, mega, mega słaby. Oprócz wyglądu mam wrażenie, że ta marka nie ma nic poza tym. Ubrania kulkują się generalnie już na wieszakach, także tak to wygląda. Podsumowując, nie poleciłabym tej marki na zakupy. Uważam, że ceny są bardzo zawyżone. Na zdjęciach ubrania wyglądają pięknie, z bliska trochę gorzej. Poprawcie jakość, ponieważ wasze kroje, kolorystyka i estetyka są cudowne. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Czekajcie na kolejne filmy z New York City, ponieważ będą fajne, po prostu będą super fajne. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Ściskam, do następnego. Bye!